Siemano w nowym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy na Od nędzy do pieniędzy, a wy napiszcie hashtag maluch, a wam przypnę serduszko. Z serduszkami jestem na bieżąco, bo pod ostatnimi filmami nadrobiłem zaległości i wszystko poprzypinałem. Jak widzicie, ja z akcji buraków już sobie na spokojnie wróciłem, a wy wbijajcie do mnie na Instagrama, bo są 3 nowe zdjęcia i są aktualnie 3 konkursy. Gdzieś tam na live w niedzielę wam jeszcze powiem, jakie są zasady tak dokładnie. Jak widzowie dalej nie słyszeliście o tej stronie, to chyba jesteście troszeczkę zacofani, bo tutaj możemy na przykład kupować grę Farming Simulator 22 29% taniej, czy Fifkę, czy Forza Horizon, czy kompletnie inne gry można kupić po taniości. Link oczywiście macie w opisie, ale to jeszcze nie koniec. Ponieważ razem z tą stroną organizujemy dla was konkurs, którego link też macie w opisie, możecie wejść. Musicie polubić mnie na Instagramie oraz tą stronę na Instagramie, czyli Instant Gaming, wpisać nazwę gry, jaką chcecie po prostu wygrać, przykładowo Farming Simulator 22 i kliknąć wziąć udział. I już bierzecie udział w konkursie, jeżeli nas obserwujecie. Ale maluszek, jak widzicie, w końcu udało się go odebrać od mechanika, do w stanie był opłakanym ostatnio. Jest też przemalowany na taki kolor zielony, chyba to podstawowy kolor taki, jaki on był wcześniej. Oczywiście Fiacik, rejestracje założone, lampy ponaprawiane. Dalej nie jesteśmy w stanie ustalić, kto jest właścicielem tego, ale mi się zdaje, że go sprzedam za dobrą cenę. On tutaj jest na razie wystawiony, na sprzedaż będzie. Także coś takiego będziemy robić. Ale dzisiaj też sobie pojedziemy naszym Masajem i dzisiaj będziemy sobie, widzowie, robili jedną zacną akcję, a mianowicie...
E, e! Wychodź z tego traktora, oddawaj mi malucha.
Co jest? Kto to? Kim ty jesteś?
Właścicielem tego samochodu.
<laughs> Jak? Jak ja go znaczy, ja go kupiłem.
No tak, tak, kupiłeś. Wiem, że go wyłowiłeś z wody.
No, co ty gadasz w ogóle, chłopiec? Się z choinki urwałeś? Czy co? Przecież to... Jaki ty kolor w ogóle miałeś?
Ty myślisz, że ty jeszcze mnie oszukasz, jak ty nawet nagrałeś film, jak go wyławiałeś.
Dobra, ale to skąd podstawy, że to jest w ogóle twój maluch?
Pokazać papiery?
No papierów nie było na niego, jak kupowałem, pamiętam, to możesz pokazać.
No tak, jak kupowałeś, no oczywiście kupowałeś.
No dobra, widziałeś film, tak?
Tak.
Ja się zastanawiałem, ogólnie ogłosiłem go na sprzedaż, myślałem, że właściciel już nie żyje tego.
No to nie sprzedaż, bo to jest mój samochód.
Nie, bo ja go teraz odremontowałem, to musisz mi jakoś oddać pieniądze za to. Patrz, jakim on jest stanie, a w jakim on był. On był cały zagnity w tym bajorze. Już to widziałeś pewnie na filmie, jak sobie obejrzałeś, jak to wygląda. Patrz, patrz jaki to jest ten remont cały zrobiony. Tym to możesz jeździć i jeździć teraz.
No może i coś, no dam ci coś za to.
No to tak, ile jesteś w stanie zaproponować teraz za tego malucha?
Ale
Ogłoszenie też ja płaciłem, to wiesz.
no nie wiem, ile chcesz, a bo nie, ja ci ceny całej za niego nie zapłacę, dam ci z 1000 złotych i tyle.
Nie, no nie, no całej nie, no całej nie, to już się dogadamy, jak już to jest twój mniej więcej, to no 1000 to jest na pewno za mała kwota, jak za takiego malucha, bo ja tutaj włożyłem dużo więcej, go dwa razy naprawiałem ogólnie, bo ktoś go rozwalił praktycznie na części, też w jednym momencie i raz w drzewo nim wjechałem, także tutaj wszystko jest ładnie porobione jak nowe.
1000 złotych ci dam i tyle. Wjechałeś moim, no to tym bardziej ci nic nie zapłacę za to.
Nie <laughs> wjechałem, no bo ściągnęło tam jakieś tam z kołami były problemy, ale myślę, że za wyłowienie Za w ogóle odnalezienie tego wszystkiego, że ja się musiałem taplać w tym błocie.
Ty nic nie odnalazłeś, bo ja wiem, że ja wiedziałem, że on tam był.
To... No dobra, no to po co ty wjechałeś w ogóle tym maluchem do tego? Do Bajora.
Miałem wypadek.
I nikt tego nie wyciągnął i nagle sobie przypomniałeś o tym, jak zobaczyłeś, że jest odnowiony.
Ta, nagle sobie przypomniałem.
No nagle.
No maluchu.
No to 5000 mi dajesz i możesz sobie go zabierać.
To daj kluczyki, to go od środka zobaczę.
No to sobie masz i wejdź sobie. I tak nie odpalisz, bo jeszcze stacyjka nie działa. Jest zablokowana na Ło, działa! Dobra, gaś to i jeszcze coś. No 5000 musisz mi dać do ręki, możesz sobie zabierać. Jak widzisz, stacyjka jednak działa. No co ci tu jeszcze mogę pokazać? To fotele widziałeś w jakim są stanie?
No dobre są, ale musimy to jednak przenegocjować. 5000 to jest za duża cena.
No 1000 to ja też, ja z 1000 za mechanika samego zapłaciłem. A co jeszcze części liczyć, że on jest nowy. Ten maluch w tym stanie jest wart może z 15 może być warty.
No wiem.
No to dychę będziesz miał dla siebie, jeżeli go wystawisz, no to 5 mi zapłacisz za to, że on stał, za to, że był remontowany i w ogóle, no to chyba nie jest taka aż wygórowana cena.
Niby nie, ale tak z 3000 mogę ci dać maksymalnie.
No nie, no 3... Kurde, no wiesz co, no 3, no zachęcająca kwota, ale to ja bym wyszedł, no nawet na zero bym, nie wiem, ciężko było na zero wyjść. 4,5 i możesz, i jesteśmy dogadani.
Nie, nie, do 4000 nie dojdziemy.
Panie, 4,5 i zabieraj se go.
3,5.
Pokaż mi w ogóle papiery na to.
Już masz.
No, to faktycznie się zgadza z rejestracją i ze wszystkim. Faktycznie. Kurde, no to nie wiem, no, piątkę mi dajesz i jesteśmy kwita.
Dobra, lepiej 3,5 tysiąca te i ja zabieram go do siebie i już nic nie wynegocjujesz.
Nie ma takiej opcji. Oddawaj kluczyki.
Nie ma...
Oddawaj kluczyki.
Mam ci oddać kluczyki, tak?
Ta.
Oddać ci mam kluczyki.
Gdzie? Co ty? Wysiadaj stąd. Co jest? Nie wyjedziesz stąd. Co jest? Ty by mnie rozjechał. Ty jako tu... Ja pierdziel, nie dogonię go, widzowie. Zatrzymaj się, Chłopie!
Ja pierdzielę, widzowie, jeszcze jadę go szukać, jadę go szukać. Szybciej leć tym. Ogólnie słaby jestem w bieganiu, trochę gdzie on pojedzie? Kurde, nie widać już go, jadę za nim. Jak ja go teraz to ja go na pewno nie znajdę. No ja pierdzielę, dojadę do Bajorka. Jak go nie będzie widać, to tyle. No co, nie będziemy go szukać po całej wsi, jak ja nie wiem, gdzie on pojechał. 5000 przepadło, jeszcze maluch, co jest wart 15 tysięcy praktycznie. No to też to gówno nie chce się za bardzo rozpędzać. Jeszcze on ma papiery na tego malucha i wszystko to już całkiem. To teraz nawet jak ja pójdę na policję, to co mu powiem? Że ja mu to ukradłem i on mi to odebrał? Kurde, no nie ma nic. No to widzowie, mamy teraz już, po sprawie chyba. No to super się porobiło. No ja nie wiem, gdzie, nie mam pojęcia, gdzie on mógł pojechać. To... Jeszcze zielony maluch jeszcze i w zielonych trawach i weź to go znajdź. Nie wiem, on mógł pojechać w lewo, mógł pojechać tam w drogę polną, przecież maluchem to mógł wszędzie praktycznie tym przejechać. Nie wiem, nie będę go szukał po prostu. Może telefonu też w sumie nie ma. Dobra, to ja zawracam na gospodarstwo, widzowie, i tyle. Aj, tyle. Zawracamy i jedziemy. No nic. Tak to wygląda. Miał być maluch, miały być pieniądze, miało być około tych 15 tysięcy, bo dobry stan był tego malucha. Miało być super. No a wyszło jak zwykle tak naprawdę. No co... Także się tak dalej się podpuścić, tak szybko wsiadł i jeszcze go odpalił tak szybko i udało mu się to tak szybko ogólnie ogarnąć. No nie wiem, widzowie, wam co wam mogło... Nie wiem, co wam mam powiedzieć ogólnie, no. Jakbym miał bramę i bym miał płot, a nie, że jesteśmy w trakcie przebudowy gospodarstwa troszeczkę, to by ta sprawa inaczej się całkiem zakończyła, by brama była zamknięta, to by był płot i by musiał wjechać albo w bramę i inaczej by nie przechytrzył, a tak to nawet i po trawie jakby przejechał, no to i tak by uciekł, no. No nie wiem, najbardziej żałuję tych mimo wszystko, no 15 tysięcy za malucha. Nie wiem, ile można było wziąć za to, ale myślę, że no te 15 tysięcy mogłem sobie na spokojnie liczyć, a tutaj teraz to co ja mogę liczyć? No nic nie mogę liczyć tak naprawdę. Zanim ja to takie coś odrobię, to... O Boże, no porażka, porażka tutaj.
Nie wiem, może jeszcze jak pojadę na to pole, jeszcze w ogóle sąsiad też tej audycji jeszcze nie zabrał. Z sąsiadem też będę musiał się zaraz jeszcze kłócić, gdzieś niedługo, nie wiem. Zrobię to pole i jadę do niego, nie wiem w ogóle gdzie on jest, on się gdzieś ukrywa, czy co on robi. Ale wjechał mi tą audycją w budynek, ten świeżo wybudowany, wszystko się prawie zawaliło. To pewnie pamiętacie z poprzedniego odcinka. No i teraz też tutaj nikt mi za to nie daje odszkodowania jak na razie, bo ten dom to taki był, no... Nie był jeszcze tak dokładnie na papierach zarejestrowany, że to w ogóle było wybudowane. Tej firmy nie było, nie było żadnych świadków. Policja się tym nie zainteresowała, także też jest problem. Tutaj z maluchem też, no maluch sami widzieliście, no ja go wyłowiłem z tego bajorka, jeziorka, jako, no nie mój, no bo nie miałem papierów na to tak naprawdę, także no samochód był, bo był. Wsadziłem w to pieniądze, odremontowałem go, rozwaliłem go raz, drugi raz mi rozwalili tego malucha. No i problem się pojawia taki, że ktoś mi przyjeżdża nagle, no niby właściciel, no realne było to, że ten maluch gdzieś tam miał swojego właściciela, ze względu na to, że ktoś musiał nim wjechać do tego bajorka, jak widzicie, on się tłumaczył, że to wypadek. W teorii do tego malucha nic mi się nie należało, no ale chociaż za te, wiecie, trzeba było szybciej to też sprzedawać, tylko weź tak szybko kupca znajdź. Nawet za te, jakbym go oddał za te 5000, a nie za 15, tak jak chciałem, to już by było lepiej. No, chociaż drogę nam naprawili na wsi, tutaj widzę. Aj, widzowie, po prostu ciężka, ciężka sprawa. On mógł pojechać wszędzie, on może być z każdej. Tutaj na papierach nie widziałem, gdzie on ma zarejestrowanego tego malucha jako miejscowość. Także też ciężko stwierdzić. No trochę smutek, jednak 15 tysięcy to jest jednak no trochę pieniędzy. My z całego pola buraków mniej zarobiliśmy niż mogliśmy na tym maluchu zarobić. Nawet jakby tą piątkę nam dał, jakby był uczciwy, no 3,5 chciał, no ale to wiecie, 3,5 tysiąca, znaczy oczywiście teraz patrząc z perspektywy czasu lepiej było mieć 3,5 tysiąca niż tak jak teraz nie mamy kompletnie nic, no ale no nie będę nic wam opowiadał, no co ja wam mogę powiedzieć na ten temat. Zostało nam tylko talerzowanie, jeszcze wygranie jakoś, nie wiem, z sąsiadem się może dogadam, on mi nie ucieknie, no bo gdzie mi sąsiad może uciec, jak ja wiem, gdzie on mieszka. Choj. Sam pech, sam pech jak na razie. I chyba dom chyba zrezygnuje z tego, ta działka będzie po prostu, nie wiem, jakieś może tutaj zwierzęta będę sobie trzymał, jeżeli jakąś świniarnię byśmy chcieli wybudować taką większą, jakąś oborę, albo jakąś wiatę na przykład, żeby tu jakieś większe maszyny budować. Chociaż nie wiem, jak to pójdzie też gospodarstwo, może tu jakieś biny pobudować większe w ramach rozwoju gdzieś tam gospodarstwa. Też nie wiem, albo tą działkę sprzedam drożej jako budowlaną. No nie za bardzo chce mi się tam iść przy głównej drodze o takiego mieszkanie, gdzie jest ruch, gdzie wiecie, tutaj pijaków sporo jeździ po tej wsi, to No jest ryzyko, no też tamten też raczej trzeźwy nie był, co wjechał w ten domek nasz. Jakby to była konstrukcja taka, jakby tu jeszcze płot był, to by wjechał najwyżej w płot, jakby to było wszystko ogrodzone, to też nie jest taki zły pomysł. Ale tutaj sobie tak przemyślałem i chyba na gospodarstwie będziemy mimo wszystko się budować. Jedziemy po tych krzakach, to je przynajmniej położymy pod ciężarem kół. Dobra, kwestia zrobienia tego pola, widzowie, to jest szybciutko. Też siewy już rzepaków porobione. Tutaj właśnie jeszcze zostało nam wykopanie tych kartofli, zrobienie akcji kiszonki. I tak naprawdę też wszystko tutaj będziemy mieli porobione. Przyjdzie na pewno zima, także też okres zimowy będzie, nie będziemy mieli za bardzo co robić tutaj. Także tak to będzie wyglądać. Dzisiaj jak to oglądacie, to jest chyba piątek, jeżeli ja dobrze pamiętam. Myślę, że jutro się pojawi gospodarstwo po dziadku, albo właśnie się pojawi... Top 10 modów to ale nie tygodnia, tylko takich przydatnych do farminga 22 też. Moim zdaniem dużo osób czeka na tą serię, także w sobotę powinno się coś takiego pojawić. I zaraz będziemy mieli chyba koniec miesiąca, koniec stycznia, jeżeli też dobrze ogarniam. Zostanie tam ile? 2 tygodnie. I u nas akurat na Lubelszczyźnie będą ferie. Także jakieś vlogi najprawdopodobniej z gór się też pojawią. Coś mi się tak wydaje, ale to dopiero pod koniec lutego bym liczył już te vlogi, bo te vlogi dopiero, wiecie, będą montowane, jak ja sobie przyjadę do domu. Wezmę oczywiście kamerkę ze sobą, no bo szkoda na jakiś wyjazd, jeżeli jedzie się gdzieś i można coś tam podnagrywać, no to fajnie było po prostu to nagrać i skorzystać z okazji. Też może jakieś Q&A z Wiką nagramy w końcu. To też moim zdaniem dobra była sprawa, żeby coś takiego zrobić. A tutaj tak jak mówiłem, kwestia zrobienia tego pola to jest naprawdę, naprawdę szybciutko. Jeszcze wam zaraz pokażę, jak mniej więcej ten dom wyglądał. Tu jeszcze pojadę w tamtą stronę i się przejdę drogą. To wam pokażę, jak właśnie ten dom wygląda po tym wypadku, który miał miejsce. Czyli tak, straty 15 tysięcy na oko. Nawet jeżeli byśmy znaleźli jakiegoś chłopa, co by chciał sporo pieniędzy wyłożyć, to może i za takiego malucha by więcej się udało ugrać. Może jakieś 20 tysięcy też jest taka opcja. Oczywiście maluchy w różnych cenach bardzo chodzą, ale to by musiało być bardzo zadbane. A ten jak był powypadkowy, jeszcze po zalaniu trochę, no to taki może te 20 tysięcy, no to już liczę sobie za dużo by było. Czekajcie, ja bym sobie jakoś tak o przejechał, żeby to też zrobić, żeby tutaj nie jeździć cały czas. No. Dobra. I teraz widzowie też możecie mi napisać, co my tutaj mamy zasiać, bo ja powiem wam, że nie za bardzo ogarniam temacik, jeżeli chodzi o zasiewanie tutaj, no bo tutaj jest to pole takie nie za duże i nie wiem, znowu buraków nie będziemy pchali w tym samym kawałeczku, buraki gdzieś pójdą gdzie indziej. Jeżeli chodzi o kartofle, też trzeba przyznać, że te buraki, no to nie jest za bardzo opłacalny interes, jeżeli chodzi o farminga. Nie wiem, czy to w prawdziwym życiu się opłaca, możecie napisać też w komentarzu, jeżeli ktoś ma buraki, bo tutaj no to w porównaniu do tego, co można zrobić ze zboża, no to za to, no to są gówno, a nie pieniądze tak naprawdę. Co my zarobiliśmy za to? Praktycznie nic. I to jest Bo może też nie jest duży kawałeczek, też wynajęcie ropy też swoje kosztuje, żeby to wykopać. Też gdzieś tam wynajęcie przyczep i tego wszystkiego, żeby swoimi nie wozić do cukrowni. Ale pieniędzy w każdym razie z tego dużych nie było. I tu sobie tak przejechałem, teraz będzie wygodniej to wszystko robić. O proszę. Dobra widzowie, ja wam jeszcze pokażę mniej więcej, kto nie widział w poprzednim odcinku, o czym ja w ogóle mówię, jeżeli chodzi o ten dom. Tutaj patrzę, że złodzieje wszędzie są dookoła, to może lepiej sobie tego Fergusona zgaśmy i sobie go zasuńmy, mimo wszystko, dobra. Patrzcie, no tu jest ogólnie dom, który ja budowałem. Kto oglądał poprzednie odcinki, ten na pewno wie, o czym ja mówię. Kto nie oglądał poprzednich odcinków, dwóch chyba, jeżeli dobrze pamiętam, no to raczej nie wie, o czym ja mówię, ale patrzcie, jak to wygląda. Tutaj ogólnie ktoś się pobudował taki, nie wiem, no jemu to wyszło, też z dala od drogi się pobudował, a tu patrzcie na to. No to ogólnie dzisiaj rano było, ja też nagrywałem ten odcinek ostatni niedawno, ale dopiero to wrzucam. Taczka w ogóle wywalona. To suporki to można sobie, o, co najwyżej to można jeszcze szybę mu z tyłu wybić. O. Niech se leży tam to wszystko. Tutaj w ogóle mi wybudowali takie coś, że to jest w powietrzu. Też dobrze to jest w całości, to jakoś się trzyma, ale nie wiem, czy to będą podsypywać. Tej firmy, nie wiem, wzięli pieniądze, zrobili coś takiego i tutaj no, nawet nie słychać, żeby oni coś tutaj ani nie odbierają teraz telefonów, ani nic. I tak to leci to życie, widzicie. W dom wyłożono, bo to jest ogólnie wyłożone na budowę tego było. No a teraz nawet mi firma telefonów nie odbiera, która gdzieś tam to buduje. Znaczy buduje, no, postawiła te fundamenty, jakąś tam podstawę zbudowała i to jeszcze tam, nie wiem, ten suporek to się, no sami widzicie, że on się porozwalał na kawałeczki, czyli on tam raczej za dobrze się nie trzymał. Także tu już jest pierwszy problem, no ogólnie no porażka, porażka. I teraz co zrobić, żeby te pieniądze odzyskać, bo ja w sumie nie wiem. Albo iść do jakichś prawników, albo się sądzić z tą firmą, albo dzwonić cały czas. Nie wiem, i też pytanie, czy oni będą chcieli to odbudować za darmo, jeżeli oni to postawili, tylko też trzeba ich było opierdzielić, że oni źle to postawili. I wtedy może by coś tam, jakieś zmiany nastąpiły, ale to sami widzicie. Pokończę wszystkie gdzieś tam prace polowe i na pewno się weźmiemy ostro za inne rzeczy, za rzeczy, które gdzieś tam nam przepadły, za jakieś sprawy sądowe, za to wszystko. Na pewno weźmiemy się, żeby to doprowadzić do ładu wszystko, wszystkie nasze interesy. Też tam to kostkę mają układać tam u sąsiada, to też trzeba to zrobić jakoś tak. Może to ta sama firma nawet, nie wiem, czy nie będzie układać.
To też może jakoś pasowałoby z nimi pogadać, jeżeli telefonów nie odbierają. No coś ja tam też chyba coś jakoś halę chcę stawiać, z tego co ja pamiętam, bo tych maszyn przecież ma nowszych, teraz John Deere'a ma, no to już też coś tam myśli z tego, co mówił o właśnie jakichś większych rzeczach, no bo to wiecie, pod taką drewnianą wiatką, czy tam on tam prawie nie ma wcale budynków, to w stodole może sobie trzymać pod tą wiatką, no i tak naprawdę tyle, a tak to wszystko stoi na świeżym powietrzu, bez żadnego zadaszenia, także to też jest takie nie to co u mnie oczywiście, u mnie te droższe maszynki, czy tam jakieś ciągniki stoją oczywiście pod zadaszeniem. Teraz siewnik stoi troszeczkę na zewnątrz, ale siewnik był gdzieś tam użytkowany, dlatego też i stoi na zewnątrz, bo wiecie, no, codziennie się praktycznie coś tym robi. Weźmy sobie tutaj cofnijmy, bo nie będę mógł tego później obsiać. Jak sobie tak opojadę. Złapało, złapało. Małe paliwa praktycznie pół baku, także też elegancko. Tutaj widzę też kawałeczkiem trzeba będzie poprawić delikatnie i możemy jechać. Najgorzej, że ja nie mam numeru nawet, nie mam żadnych danych kontaktowych. Jak pokazywał mi te papiery na tego malucha, to trzeba było, widzowie, zrobić coś takiego, żeby no, spojrzeć, co tam jest tak dokładnie napisane, bo tu było coś z maluch, że się zgadza wszystko niby, ale problem jest taki, że ja nie zobaczyłem imienia i nazwiska nawet, no bo to do niczego mi w sumie nie było potrzebne w tamtym momencie. No ale teraz patrząc z perspektywy czasu, no to jednak przydałoby się, jeżeli bym miał imię i nazwisko tego właśnie właściciela malucha, to bym mógł go jakoś wyszukać, albo jakoś na Facebooku, albo chociaż teraz wiecie, no też jeżeli on zabrał tego malucha, to ja wątpię, że on będzie raczej jakoś tam się chwalił tym wszystkim, że zabrał go i w ogóle tylko raczej w ciszy sobie postoi, poczeka, aż to wszystko przeminie i dopiero gdzieś tam będzie, no też kontaktu z nim nie nawiążę na pewno. Tu nie ma co się oszukiwać. Przyjechał, se zabrał. I weź tu żyj. Jak tak to wszystko wygląda. No nie wiem, widzowie. Może by malucha se kupił jakiegoś takiego starego, zardzewiałego, odnowił i zrobił kolejną inwestycję. No to i tak, to co tam przepadło to. Dobrze, chociaż tego pola kupiłem, to przynajmniej jak mam to pole kupione, to taki plusik jest, że coś tam, wiecie, zainwestowałem w to gospodarstwo. Także też no tutaj jest mały plus. Ja odstawię sobie tą, widzowie, talerzówkę i będziemy kończyć powoli ten odcinek. No raczej tej sprawy, no to nie wiem, jeżeli on się sam... Co jest? Jeżeli on sam z siebie się do mnie nie zgłosi z tym maluchem, no obstałem się nie zgłosi, no bo raczej nie ma w tym interesu, żeby gdzieś tam oddać mi pieniądze, czy tam nawet kawałeczek mi oddać tych pieniędzy, jakiś tam mały skrawek tej sumy, to obstawiam, że takiego czegoś nie będzie. Także temat tego malucha raczej już został wyczerpany na 100% na filmach.
bo ja nie sądzę, że coś takiego będzie po prostu miało miejsce gdzieś tam w przyszłości. Na dzisiaj to było na tyle. Dzięki za uwagę i widzimy się w kolejnym filmie na kanale już najprawdopodobniej jutro. Na razie.